Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie. I dzisiaj film w takim bardziej świątecznym klimacie. Będę razem z Wami ozdabiać moją stajnię, czyli będę tutaj pokazywać, jak ozdabiam w tym roku padok, dach stajni czy też wnętrze. I na samym początku zajęłam się śniegiem. Kupiłam, słuchajcie, na Empiku sztuczny śnieg, tak zwany koc, przynajmniej tak zostało to nazwane na stronie. I zaczęłam oczywiście od wycinania, bo okazało się, że ten koc jest tak duży, że mogę go spokojnie podzielić na kilka części i dzięki temu nie będzie tylko na tak zwanej podłodze, czyli na ziemi stajni jako śnieg, może też być jako śnieg po prostu na dachu stajni. I jak widzicie, męczę się właśnie z wycinaniem tego. Nie jestem najlepsza w wycinaniu, więc wyszło to niestety strasznie krzywo, co później zobaczycie, będę musiała to potem przyklejać, że pewne części tego śniegu będę przyklejać do siebie, żeby nie było widać tych nierówności. Ale oczywiście ten śnieg nie jest całkowicie równy, jeśli chodzi o tą część na ziemi, tak samo na dachu stajni, bo śnieg nigdy nie jest równy. Oczywiście zależy od podłoża, ale ja postanowiłam zrobić taki artystyczny nieład. Tak przynajmniej mi się podoba. I to, co widzieliście przy wycinaniu i układaniu tego śniegu, to w pewnym momencie filmu pojawia się szara łapka i to jest Luluś oczywiście, który bardzo chciał mi pomóc w układaniu, klejeniu, wycinaniu <laughs> tego śniegu. Po prostu jak wycinałam, to oczywiście te fragmenty śniegu spadały troszeczkę na taki poziom, że mógł on skoczyć i sobie łapką to złapać. Ja cały czas mu to zabierałam, ale on chciał się po prostu bawić. Więc macie taki śmieszny element właśnie w postaci Lulka, który bardzo chciał złapać ten śnieg. I przy okazji chyba trochę go zjadł, ale na szczęście to tylko wata, więc nic mu się nie stanie. I ogólnie przepraszam Was za tak chaotyczne nagranie tego filmu, bo podczas układania tych wszystkich rzeczy, klejenia śniegu, wycinania go, czy po prostu układania tych wszystkich dekoracji, czasem zakrywam cały kadr i, i w ogóle nie widać, co aktualnie robię, ale ciężko było to nagrać. Po prostu nie wiedziałam do końca, jak to nagrać, więc po prostu ustawiłam kamerę na statywie i to, co jesteście w stanie zobaczyć, no to jest w tym filmie. Część fragmentów pousuwałam, a część po prostu musicie mi wybaczyć.
Has decked thee. Thou bidst us true and faithful be, and trust in God unchangingly. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, how richly God has decked thee.
Teraz widzicie, jak ustawiam płotki. Są to oczywiście płotki z firmy Schleich i z tych płotków tworzę cały oto padok. Tym razem użyłam o wiele więcej płotków niż zazwyczaj. Z tego, co mi się wydaje, to kiedyś, jak pokazywałam wam aranżację stajni, to ten padok nie był aż tak duży, ale po prostu tak on wyszedł. Następne rzeczy to są mini choinki, które również kupiłam na Empiku. Jeśli chcecie wiedzieć, z, jak, z jakich ofert to kupiłam, to znajdziecie wszystko w opisie filmu. Tutaj też widzicie taką większą choinkę, na której powiesiłam konika na biegunach w kolorze srebrnym. Teraz widzicie też, jak ustawiam takie świecące rzeczy, które potem zobaczycie, jak pięknie świecą. Czyli nowe, zakupione przeze mnie w Pepco śnieżynki i choinki też prawdopodobnie z Pepco, które mam już od kilku lat. Mamy jeszcze takiego oto pięknego jednorożca. A teraz możecie zobaczyć, jak ustawiam figurki. Ustawiłam tutaj oczywiście renifera, bo nie mogło go zabraknąć w świątecznym klimacie. A inne modele to są moje ulubione figurki w kolekcji, czyli klacza chałtykińska z Collecty, wałach appaloosa z Collecty z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku oraz oczywiście konie fryzyjskie, czyli Tornado, Kora, źrebaczki fryzyjskie ze Schleicha i Collecty, ogier fryzyjski z Mojo czy ogier fryzyjski z Safari Limited. Więcej koni po prostu nie zmieściło się na pastwisku, a też nie chciałam, żeby to było, tak wiecie, upchane na siłę. I na sam koniec widzicie, jak umieściłam lampki na płotku. To są też lampki kupione w Pepco. I teraz widzicie cały efekt końcowy.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Jedynie nie pokazałam Wam, jak ustawiałam lampki w stajni oraz tą choinkę, co potem zobaczycie w stajni, oraz te gwiazdki. Niestety nie pamiętam, gdzie wszystko kupiłam, jeśli chodzi o tą choinkę, to zapomniałam, ale ta choinka to jest taka pozytywka i pod koniec tego filmu zobaczycie, jak ona gra. Z tego co pamiętam, to kupiłam ją w zeszłym roku i ona niestety już nie gra tak dobrze jak kiedyś, bo w trakcie musiałam niestety ją sklejać w zeszłym roku, po prostu cała się rozpadła. Teraz da się jeszcze nakręcić, ale muszę bardzo uważać, żeby znowu się nie rozpadła. Dlatego ta jej muzyczka jest trochę, wiecie, taka niezbyt płynna. I teraz właśnie widzicie, jak pokazuję Wam stajnię już ukończoną. Możecie zobaczyć, jak pięknie świecą światełka i pokazuję Wam też stajnię w środku, w podświetleniu, żebyście mogli dokładnie zobaczyć, jakie konie są teraz w stajni. Są to oczywiście głównie fryzyjczyki.
I też widzicie, jak pięknie połyskuje ta choinka.
We won't go until we get some. We won't go
Także tak wygląda, słuchajcie, moja stajnia ustrojona na święta dwa tysiące dwudziesty trzeci. Mam nadzieję, że podoba Wam się efekt końcowy. Napiszcie koniecznie w komentarzach, czy Wy też ozdabiacie swoje stajnie. Jestem bardzo ciekawa. A może ozdabiacie półki, na których stoją Wasze konie, jeśli nie macie stajni. Napiszcie po prostu, czy ozdabiacie swoje pokoje, czy właśnie swoje półki, czy co tam innego macie. Ja powiem Wam, że bardzo mi się podoba efekt, jaki udało mi się uzyskać. Całkiem niedawno wymyśliłam właśnie ten śnieg oraz choinki, a resztę rzeczy po prostu udało mi się kupić albo po prostu już miałam w domu. I wygląda to naprawdę genialnie. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić następnych odcinków. I do zobaczenia w kolejnych świątecznych filmach.
Rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the sixth day of Christmas, my true love gave to me six geese a-laying, five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the seventh day of Christmas, my true love gave to me seven swans a-singing, six geese a-laying, five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the eighth day of Christmas, my true love gave to me eight maids a-milking.
Zostaw to. Ej, zostaw.
We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we